Witam Państwa serdecznie. Tutaj Chimek i nadaję dzisiaj wprost z internetowego sklepu Biedronki, do którego można się udać nie wychodząc z domu, a nawet nie wstając ze swojego ulubionego fotela. Ten film przybliży Państwu, co aktualnie znajdziemy w ofercie internetowej Biedronki, a jest godne polecenia. Życzę miłej lektury i udanych zakupów.